Turbinał na Sylwestra. Ogólnie to ja nie myślałam, że moje turbinały będą się cieszyły taką populacją. No ale wiadomo, skoro jest popyt, to jest też napęd. Fluid. Jeśli chodzi o ten makijaż, to ja na waszym miejscu podeszłabym do niego jak? Indywidualnie. W sensie tak, jak chcecie. Bo jak wiadomo, każdemu z nas Sylwester kojarzy się z czymś innym. Kontrastowanie na mokro. Mi obligacyjnie kojarzy się z czerwoną miską. A dlaczego? Bo nieraz po takim Sylwestrze do takiej miski rzygałam. Rozjaśniacz w cieniu. Także nie traktujcie tego turbinara jako turbinara, tylko jak moją własną impregnację tematu, ale do meritum forte. Czerwony cień z takiej shadow paletty. No powiem wam, że jak patrzę na ten kolor na moich powłokach, to mam déjà vu. No identyko jak ta miska. Propolis miski. Wiecie, że ja kiedyś startowałam na Miss Polski? Kątownica. Ale niestety równobieżnie startował do mnie ojciec Karolinki. I feralnie wybrałam jego. Szminka. Powiecie, Arleta, ale dlaczego? Prawda jest taka, widzicie to ombre, że łatwiej jest utrzymać chłopa przy dupie niż koronę na głowie. Mam nadzieję, że pomogłam. Happy New York, every wszyscy! Pa!